Dzień dobry, tutaj ja, Adam. Dzisiaj nagrywamy TikToka, nie Adamowice, ale czemu? Bo dzisiaj muszę przyjrzeć się takiej sprawie. I inaczej zwany największy minus TikToka. Chodzi o to, że od paru dni mi, jakby powiedzieć, pojawiają się... Znacie takiego youtubera jak Palion? To mi się co chwila od paru dni <clears throat> pojawiają fejkowe live'y, gdzie niby jest Palion, jego twarz. Kamerka i normalnie. <clears throat> Osoby po prostu wykorzystują to, co teraz na live'ach się...
Jak to się rozłącza.
Zapraszam panią.
To nie powiem, co się tam odwala. Masakra. Ściszę sobie trochę, bo będę głównie dzisiaj na TikToku. <clears throat> Ale masakra. Masakra, co się odwala. Wytłumaczcie mi się. Wytłumaczcie, że taka niewinna aplikacja jak TikTok ma takie rzeczy. Po pierwsze, te osoby zarabiają na pieniądz, na małych dzieciach, oszukują ich, że to jest Palion, albo Wojan, albo inni znani youtuberzy, którzy pokazują twarz. To jest największy minus TikToka. I dzisiaj biorę, wchodzę Instagrama i do tych youtuberów, do Paliona napiszę o takiej sytuacji. Ja będę musiał... Nie pokażę, ale nie napiszę, bo nie zapomniałem, że nie jestem zalogowany. Wylogowało mnie, ale <clears throat> ja mam... To jest masakra, ale to jest wiadomość do Paliona. Palion, zrób coś z tym. Zgłaszaj te live'y. Bo co się odwala? Ja sobie to wezmę i ściszę telefon. Na telefonie to zrobię zdjęcia teraz, bo zapomniałem poza odcinkiem. Wejdę sobie w jeden live. Moja koleżanka napisała, ale nie będę teraz odpisywał. Czekam, czekam, czekam. Ostatnio jest taki problem.
Teraz mi jakoś nie... Nie pokazuje mi się to, ale na serio, uwierzcie mi się. <clears throat> Są takie live'y, gdzie po prostu oszukują ludzi, małe dzieci. Filmik jutro wleci. Jeszcze spróbuję do C potworka napisać. O. Dużo tutaj tych live'ów jest. Teraz jakoś ciężko znaleźć. A przedtem to było tak... Lało się tym, ale masakra. Spójrzcie. To. Ta zaznaczka. Ta mała za... Nie, muszę to ściszyć. Bo na tych małych rzeczach się dzieją, na live'ach to się dzieje. Chodzi o live'y. To na live'ach się to wszystko odwala. I właśnie szukam. No takie live'y obecnie są. Takie normalne live'y. Ściszyłem sobie głos, żeby nie mieć praw autorskich. Ale wszystko, co jeżeli ostatnio przeglądałem TikToka, live'y. Po, powiem przykład, to nie jest przykład, ale powiem, tutaj powiem jest, by było, jakby był taki film, o, pokażę jak to wygląda.
Ej, jeżeli coś nie zdążyli, ktoś go bardzo mocno bije, ale
Powiem, tutaj jest kamerka,
Witam wszystkich na live. Ile osób mamy, widzowie?
powiem Paliona i tutaj jakby wkłada ten, kładzie ten szmaragdy.
Przed chwilą było sześćdziesiąt. Było sześćdziesiąt osób. Może zaraz będzie podobnie, tak? Lag? Lag, widzowie? Ej, jest, czy jest lag na streamie?
<clears throat> Skąd wiem, że to nie Palion? Bo Palion ma zweryfikowane konto na TikToku. A to konto, co ostatnio się wyświetliło, to nie miało.
Co właśnie na
Się do wirła.
Kogo może?
Pozdro, Patryk.
<coughs> No nie.
Zaraz zobaczę, bo nie...
Sorry wszystkich fanów Barcelony, ale ja nie jestem za Barceloną, tylko za Realem.
Po bretońsku. Ty, ja z wieki nie jadłam fasolki po bretońsku. Boże mój.
Mario dzisiaj jadł.
Poszukam. To powinno być takie. Nie, nie, nie ma tu nic takiego. I co po... I, i to jest drugi minus TikToka. Dzisiaj to nazwę ten odcinek minusem TikToka.
Czym dla siebie jest
Szczęście?
Wielkie minusy TikToka. Ja polecę po TikToku mocno. Nie, nie chcę być na tym live. Gdzieś... A nie to.
Poprawić musi.
Ja pierdykam.
O, właśnie ja natrafiłem tego.
A Milumi, już ci mówię, nie?
C potworka.
Od Madony.
U nich tak nie wygląda na live.
Ci playlistę, bo nie trzeba mnie obserwować, bo na luzie.
Tych oszustów. Tu jest kamerka po...
Po prostu napisz do mnie, ci Siema Martyna.
Wiem. Paliona tu jak wstawiają szmaragdy takie i zanim resetują.
Bardzo dobry wieczór.
Taki trend TikTokowy.
Uuu, dobra, wpiszę to
I, i ci osoby, te osoby co to odwalają, to jest prawdziwy potworek, jakby co.
Siądę.
Że jutro możemy też zagrać.
To oszukują wtedy swoich widzów.
Dobrze.
O. Czasami są na takie gry.
Albo Berek.
I nic się nie odzywa. Nikt.
Czytaj, słuchamy. Wszyscy słuchamy. Nelka czyta nam.
Nie. Przez ten. Jakby to powiedzieć, przez...
Sobie godzinę. Ale roz... Dobre nagrody.
Przez chat G P T. Albo nie wiem, przez co tam wygenerowa. Myślę, że to jest...
Boże.
Nie znajdę dzisiaj. Bo znając te osoby, po mają po siedemnaście, po szesnaście lat i muszą już iść spać.
Dokładnie.
Czemu mnie?
Bo jutro do szkoły.
Zasugerowałeś mi jakiegoś...
Dziękuję już.
Ale chyba nic tu nie widzę.
Tym razem mój personalny perk dropu.
Nie znajdę.
Tak, bo Warner Bros. Oczywiście uważa się za najlepsze
Ale co się odwala obecnie na TikToku, to jest wielkie oszustwo.
sposób, bo oni stworzyli, kurczę, oni yy, tego, bo, bo oni stworzyli przede wszystkim,
Obecny TikTok się stoczył. Lepszy był w dwa tysiące siedemnastym.
Bros. Się wzbogacił, no, na kreskówkach.
Minusy, oszukanie kidosów.
Oni uważają, że bo oni, kurczę, od lat tam siedemdziesiątych
Nie chcę obrażać, ale dzieci. Niemoralne filmy. Takie, że niefajne, takie nie dla dzieci.
dzięki temu są y, jeszcze lepsi nawet od Disneya. A tak podobno gdzieś tam kiedyś pisało w internecie.
Czy ja wiem, Disneya.
Zarabianie na oszust- oszukiwaniu dzieci.
Jakby Disney, jakby dzięki Disneyowi,
No bo nie no, gdzieś kiedyś przeczytałem.
Co tam jeszcze?
Disneyowi powstały y,
No i
Jaki jeszcze jest problem TikToka? Zapytacie. Największym problemem TikToka jest najgorsza rzecz. Toksyczni, toksyczni osoby. Toksyczne osoby, które wyzywają, uważają, że wszystko jest dla nich i takie inne. Osoby toksyczne powinny zostać zbanowane. Te wszystkie osoby, które oszukują, powinny zostać zbanowane. TikTok nie ogarnia, że takie rzeczy są niefajne, że nie są cool. Te rzeczy powinny zostać od... zabrane ze świata. Te, takie kan... te profile na TikToku. Bo co się przez to odwala na TikToku, to głowa boli. A TikTok mówi, że bierze i usuwa takie rzeczy niemoralne dla dzieci. Ja ostatnio znalazłem niemoralne rzeczy na TikToku. I on, TikTok kłamie. <clears throat> Na TikToku ostatnio coraz więcej jest powalonych rzeczy. Krew, jak tu sami widzieliście. Sam nie wiem już, ale chce mi się z tego płakać aż. Ale co oni tu odwalają? Wykorzystują dzieci i takie inne. To jest, kurde, głowa wychodzi. Że mam ochotę pójść i podejść walnąć o ścianę. Co oni odwalają. To jest niefajne. Tak samo jak to jest związane z, z kradnięciem miniaturek takich innych na YouTubie. To jest praktycznie taki sam jakby troszeczkę problem, ale tutaj jest taki niefajny, bardziej złymi rzeczami związany. Masakra, co się dzieje na TikToku. TikTok powinien się ogarnąć, według mnie. Bo jak tak dalej będzie, to TikTok z takiej bardzo popularnej aplikacji spadnie na sam dół. Widzę to. Na suwę. Jak będzie tak dalej, to TikTok padnie.
<coughs> Przepraszam za, za kasę, ale troszeczkę chory jestem. Chory jestem po prostu. Hmm. Poszukamy. Minecraft. Znajdę. O! To! Widzicie tą miniaturkę? O to chodzi. O to takie rzeczy. Nie powinny być takie rzeczy. O, tu kolejna krew. Masakra. Albo to. Na szczęście. Ja nie wiem. Albo to. Co to ma być? Nie chcę tego komentować. Co to, co to ma być? Masakra. To samo co na tym. Na... Albo to. To chyba samo dach, ale to też powinno zostać. Wszystko związane z plus osiemnaście powinno zostać wywalone. To. To.
Ech, nic dalej nie widzę. Widzicie? To są minusy TikToka. Nie powiem tego słowa, ale to jest masakra. Masakra, co tu się odwala. To jest ten sam problem, co w, na YouTubie. Ten sam. Bardzo wielki. A mówią, że blokują niecenzuralne filmy. Takie, gdzie nie ma cenzury. Ja się chyba załamę. O! A to co to jest? Jak może być, ale mina. Koniec wyników. To jest tak. Ja już kończę ten filmik, ale widzicie. Pokazałem wam minusy ten. A jutro też wleci odcinek, ale też nie od, z Adamowistyką. Powiem tam wszystko o złodziejstwu YouTube'a. Wielki minus. Żałuję. Żałuję.